Mieszkałem blisko, więc koledzy zaciągnęli mnie pewnego dnia na mecz. Naturalnie nie było żadnych afiszy, ogłoszeń. Informacje o meczach rozchodziły się pocztą pantoflową. No i udałem się na mecz Wisła-Rakowiczanka. I muszę powiedzieć, że oczywiście związany byłem z Rakowicami uczuciowo, bo tam się urodziłem i tam się wychowałem. Olsza, Rakowice to były moje rejony, ale zauroczyła mnie Wisła. Czerwone koszulki z białą gwiazdą. Moim idolem wtedy stał się od razu Mesu Gracz, czarny, dowcipny, wesoły, świetny, świetny zawodnik strzelający bramki. I nigdy nie przypuszczałem, że z tym człowiekiem zaprzyjaźnię się, kiedy będę prowadził drużynę koszykarek Wisły, a on piłkarzy Wisły. I dosłownie przez długie lata przyjaźniliśmy się bardzo. On przychodził na mecze koszykówki, yy, całował mnie w czółko i mówi: Ludwik, nic się nie ma, będzie ciężko, ale mecz się lekko wygra. Rakowice były wówczas poza Krakowem, bo to była gmina Prądnik Czerwony. Dopiero okupant niemiecki włączył gminę, yy, sąsiednie gminy, jak się to mówi, obważanych dzisiaj, włączył do Krakowa, Olsze, Rakowice, Prądnik Czerwony, ale wtedy to była wydzielona gmina Prądnik Czerwony. I ludzie z Olszy, z Prądnika, a czasem może i z centrum Krakowa przychodzili tam na mecze. Pamiętam mecze Rakowiczanki, pamiętam mecze, no, jak wspomniałem, Wisły. Tam też widziałem Krakowie, widziałem Groble, widziałem Dąbski, widziałem Garbarnię, nie, Garbarnię widziałem na boisku Garbarni, bo tam, gdzie dzisiaj stoi Hotel Forum, to było boisko Garbarni. Ale te mecze przez te lata czterdzieści jeden, czterdzieści cztery z sentymentem wspominam i niejednokrotnie pamięcią do nich wracam. Z niektórych, w Rakowiczance grał wtedy, co jako młodego chłopaka mnie uderzyło, zawodnik o nazwisku Zasadzki, który grał bez, miał obciętą jedną rękę. Z Rakowiczanki pamiętam jeszcze taką postać, mianowicie mieszkał w Rakowicach dorożkarz o nazwisku Biernacik. On wspierał drużynę Rakowiczanki i jego syn Stanisław, inżynier zresztą potem, yy, też grał w, krótko w Rakowiczance, ale po wojnie został jednym z najlepszych polskich sędziów piłkarskich. Yy, byłbym międzynarodowym sędzią, bardzo dobrym sędzią piłkarskim. A drugi, drugi jego syn Józef Grał z, również w Rakowiczance, to był dwa lata starszy ode mnie, więc zaczął grać praktycznie dopiero po wojnie, ale kró-, krótko potem przeniósł się do Cracovii i mm, grał w Cracovii, potem w Podgórzu, ale wywodził się z Rakowiczanki, ponieważ znaliśmy się dobrze, mimo że on był w Radzie Seniorów Cracovii, czyli druga strona Błoń, ale nie przeszkadzało nam to w dobrych kontaktach. Był dyrektorem drukarni wydawniczej przy ulicy Wadowickiej, a syn Andrzeja Łyko był tam dyrek-, Wiesiek Łyko był dyrektorem technicznym tej drukarni. A więc to wszystko, patrząc ab ovo, czyli wszystko zaczęło się na Rakowiczance. Trzeba obiektywnie powiedzieć, że Niemcy przymykali oko. Na Rakowiczance trzeba pamiętać, że w siedzibie dawnego ósmego Pułku Ułanów przy ulicy Ułanów yy, mieścił się pułk pilotów lotnictwa niemieckiego, a i piloci, a poznać można było po mundurach nie Feldgrau, tylko niebieskich, przychodzili na te mecze na Rakowiczance. Kilkunastu czasem się widywało, nie interweniowali, nie przeszkadzali. Nie było to S S, nie był to Wehrmacht, czyli ludzie nie z tak zwanego mocnego, ostrego terroru. I to trzeba z, z gwoli sprawiedliwości oddać.